Cześć. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mój stelaż i dwa panele fotowoltaiczne. Akurat dzisiaj robimy dach. Mała renowacja. Oto moje panele. A, tak się obraca. Dobra. Dwa panele. Dwa panele po 340 W. Stelaż zrobiony z profili takich po taniości. Proszę bardzo. Zaraz będziemy go przesuwać. Jak widzicie, dach jest zrobiony. Na mojej budzie. Spokój, cisza, słoneczko świeci. Panele bardzo świetnie się sprawują. Jak na jedną połówkę pada cień, to druga połówka działa w 100% normalnie. Na razie. Hej. Kierunek ustawienia paneli no, chyba jest adekwatny do obecnej pory roku. Słońce wstaje z tej strony. Tak, panele są skierowane w tą. Gdy już jest tu słoneczko, prąd już ładnie leci. O, teraz jeszcze tam parę watów dają. Na razie.